Siemanko widzowie, z tej strony Kacper i dzisiaj będziemy nagrywać z nowej serii Pixel Gun 3D. Znowu z kolegą Szymkiem.
Halo!
No to co, zaczynamy.
No tylko zobacz, co napisałem na czacie.
O! No. Oho, bo ja zapomniałem, że sobie broni nie wybrałem. Jesteśmy razem oczywiście. Jakaś nowa mapa.
No. Ja wybierałem.
O kurde, kurde, kurde. O kurde. Nożyk, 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 nożyk.
O kurde.
Masz.
Kurde. Dobra, dostał z snajpy. Dobra, dead. I pyk. O kurde.
Headshot.
Dobra, deadly. Ej, ja ze snajpy muszę wyloadować.
Dostał headshot 100.
No co jest? Ej, ale oni są dobrzy, nie?
Nie, ja zabiłem już 6.
Aha.
Kurde, blindness dostałem.
O chłopie, do bazy nam wbija.
To co zrobisz, że na bazę nam wbiją?
No ja.
Ten jeden akurat był dobry.
Ja widzę już jednego.
Kurde, blindness dostałem. Zabiłem.
Ej, ale akurat ciężko teraz jest. Ej, ale akurat przyznasz, że ciężej się teraz robi headshoty, nie? Bo jakby niby walisz headshota, a chłopa nie zdejmuje na one shota, nie?
No. No, ale to tak zawsze było. Bo my przecież mamy 200% HP.
No kurde, blindnessa miałem. No.
Nienawidzę blindnessa akurat.
Ja też. Kurde. No chłopie, on mnie tak z daleka trzasnął.
Kurde.
Dobra, biorę ammo i tyle. Ej, ty, już nie można tych granatów trzaskać?
No chyba, no nie wiem. Chyba że na tej mapie po prostu nie można.
Dobra, dostał.
Ej, ty też nie masz pierwszej i czwartej i szóstej broni?
No ja też.
Czyli na tej mapie po prostu nie można. No to ciekawe.
Ktoś mnie podpalił.
Mnie też. Ale ciekawe, jak podpalili, jak czwórki nie ma. A na czwórce jest podpalacz.
A ja nie mam właśnie czwórki.
No ja też.
Kurde.
Ej! O, zabiłem. Leczenie. Skąd?
Dobra.
Stamtąd. Stamtąd?
Co jest? Dobra, ja tu kampię.
No to jak nie z jednej, to z drugiej. Jak nie z drugiej, to z pierwszej.
To jest już tego leczenia nie ma. O, siema, jestem za tobą.
Dostał headshota, dead.
W ogóle ten, widzowie Kacpiego, ja wymyśliłem tą serię.
No, to prawda.
Zdjął mnie ze snajpy typo. Skubaniec.
Kurczę, zabił mnie.
Nie.
Ale miotacz ognia jest pod czwórką.
Nie.
Miotacz ognia jest pod czwórką. Jak dyfet?
No.
Aha.
Akurat teraz inną mapkę, bo to jest akurat ciężka. O! Magiczne jajco!
O, dobra. Nieźle.
Gdzie się otwiera ten jajco?
Armory. Nie no, ja wszystko założone mam.
No.
Akacza. Tego z Placebustera. Nożyk. Czwórka. To. Nie wiem, co to zresztą jest.
Dobra, chłopie. Ja będę mieć po prostu...
Snajpa.
Ja po prostu będę mieć granata z CS-a, czaisz?
Aha.
Dobra, ja też ogniam. A nie, to jest balkonu.
Jaki hacz? Jakieś jajko mam. Nie wiem. Bestiary? Bestiariusz? O, equip. Co to mi daje? Nie wiem. Ale ja sobie założę tego ostatniego, bo może on jest najlepszy.
Dobra.
Dobra. Ja dałem random mapę.
Dobra, stary.
Tylko że chyba nie będziemy razem.
Chłopie, ja dostałem jednego legendarnego peta.
Aha.
Ej, stary, jaka mapa? No Classic Pool.
Classic Pool.
Najgorsza, bo zawsze mnie tu z pleców biorą. Kasztany.
Nie jesteśmy razem, kurde.
Nie, ale ty mnie nie bij, ty mnie nie bij. Ok.
Kurde, kurde, kurde.
Nie. Kurwa.
Dead. Zabiłem i chłop mnie.
Dobra. Papier do siebie trzasnąłem granata. No ty. <laughs> Zaraz użyję brzydkiego słowa, bo tak mnie wkurzają.
Nie, nie używaj brzydkich słów na filmie.
Dobra, powstrzymam się, ale tylko na odcinkach, bo inaczej nie dam rady. No stary, weź mi daj tory! Nie wal mnie tak cały czas. Dobra.
Kurde.
Ła! Nie mogę, dobra. Walę po prostu do basenu tam granata, żeby tam oczyścić. O, klata! <laughs> O kurde. Kurde.
Zabiłem trzech naraz. Ty jesteś w przeciwnej drużynie, masz 0 killi.
Tak, bo nie mogę nikogo trafić przez mojego aima.
Kurde.
Chociaż się
Ja cię nie zabiłem, ja cię nie zabiłem, ja cię naprawdę nie zabiłem.
Ty mnie zabijasz. No.
O kurde.
Przez ścianę mnie walnął cheater.
Ale nie, to tak, jest taki ten, jest taka broń.
Ale na pewno nienormalna.
No chłop mnie też przez ścianę zabił.
Ja nienawidzę takich. Moja.
O, zabiłem.
Znowu przez ścianę.
Ja cię chyba przez ścianę.
Nie, na pewno nie. Kolejna.
O kurde, granat.
Ja do niczego ammo nie mam. Ile was tu? Więcej was być nie mogło, nie?
No akurat nie. No znowu defeat!
Dobra, nie drzyj się.
Nie no, jak tak dalej będzie, to ja nie będę grać.
A, aha.
Weź jakąś lepszą mapę, na której tylu typów nie będzie mnie tak mocno nawalać.
Ja go nie mogę dać. Aha, bo ty... Invite to squad. Ej, no dołączysz?
No, mam connecting to server, czyli do ciebie. Cancel daję. Jeszcze raz mnie zaproś.
Kurde. Co to jest za trader? A. A tutaj? A nie. Back. Invite to squad. Connecting to server.
Poczekaj.
Creating. Ej, co to jest za nowa mapa? Jakaś nowa mapa, Aquapark.
Nie no. Ale na tej będzie się ciężko grało, no.
Nie no, dawaj.
Na tej pewnie będą gdzieś kampić w tym domku drewnianym i mnie snajpić. Jesteśmy razem!
Stary, ja do tej kaczki jestem. Ja w tej kaczce siedzę.
Ale lecę, lecę na kaczkę! Au.
Zgin. Aha.
Chłopie,
Jaka ta kaczka jest szybka.
chłopie, ja się muszę do ciebie tam odbić. Nie, nie odbiję się tam. Kurde. Kaczka czerwonych! Ja szukam tej kaczki, którą ty jedziesz.
O kurde. Zginąłem.
Aha. O kurde.
O, typa, typa. Palę typa.
Ja w ty... Co? Tak szybko?
<laughs> No. Aha. <laughs>
Ej, daj jakąś...
Daj randomową mapę tam. Random.
Nie, nie, dawaj jakąś mapę, którą nie graliśmy.
Nie no, ale może akurat nam się wylosuje jakaś, w którą nie graliśmy.
Na 100% będzie Nuclear City.
Na pewno?
Na 99%. To? I nie graliśmy jej.
Ej no.
Jesteśmy razem.
To dobrze. Bo ty jesteś akurat dobrym snajperem też.
Jakaś Ewa Dead. A tamten mnie zabił, ja myślę, że... Ja cię... Co jest?
Dobra, stary.
Kurczę. Kurczaczek.
O, dobra, mam, mamo. Jak dobrze.
Ja nie wiem, ile mam.
Nienawidzę takich rzeczy. Aha, ja tutaj jestem.
Kurde.
What the fuck?
Zaraz siebie zabiję.
Nie, nie gadaj.
Co ty... Nie. Co jest?
Nie mogę. Ja nie mogę, po prostu. Jest mi na tyle ciężko.
Bez przeklinania?
Okej. Ja pierdolę, to nie jest przekleństwo.
Nie, nie jest.
Więc mogę sobie mówić ja pierdyle.
No prawie to nie jest przekleństwo.
No ja pierdyle. Dobra, dostał. Stary, ja ciebie potrzebuję.
Jestem koło ciebie.
Boże.
Zginąłem od wysokości. Super.
Ja nie powinni mnie złapać.
Czekajcie.
Chciałem na motorówkę! Nie mogę jechać. Czemu? Bo nie ma czemu. Walczyć się manki.
Dobra.
Ja muszę się tu wbić. Pał, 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 pał.
Ha, zginął. Ja z łuku mam na dwa hity. Nieważne kogo, czy ktoś ma 100% HP, czy ma mniej. Jak tą bombą.
No, co jest? No co za deil?
Wygrali, wygrali, defat. Defat.
15 do 22. Stary.
No.
Mi się nudzi już trochę.
Nudzi ci się serio.
No tak, bo jakby po prostu jestem już zmęczony tym graniem.
No dobra, widzowie, w sumie to by było na tyle i trzymajcie się w następnym odcinku. Pa, pa!
Pa!